Moje pragnienie, pragnienie jest takie, żeby stanąć na nogi, żeby zacząć chodzić, żeby po prostu zejść z tego wózka, żeby dla nikogo, od nikogo nie być zależnym po prostu, nie? Że na przykład y, chce mi się gdzieś tam iść, to muszę tą drugą osobę ciągnąć ze sobą.
A gdyby przyszła teraz, teraz tutaj taka dobra wróżka i powiedziała, że każde twoje pragnienie spełni, to o co by się poprosił?
A co bym ją poprosił?
Mhm.
O to, żeby poprosił o to, żeby pójść do pracy.
Ja? Przede wszystkim zdrowym, pełnosprawnym być. Wynaleźć, żeby wreszcie teraz jest taka technika, żeby lek na tą, na naszą, na nasze tu choroby, moją kolegów wynaleźli, żebyśmy wszyscy mogli być zdrowi, no, całkowicie, pełnosprawni.
Dlaczego to jest takie ważne?
No jednak zdrowy, zdrowy zawsze ma lepiej, pełnosprawny, od niepełnosprawnego. Chciałbym, żeby ci, co jeżdżą na wózkach, mogli chodzić. I ci, co mają inne, choćby fizyczne czy tam umysłowe niepełnosprawności, byli zdrowi, normalni.
Miałem wypadek, jak się sam. Huśtawką się uderzyłem i głowę rozwaliłem. Krwotok miałem wewnętrzny i musieli operować.
Powiedziałabym, że są to takie same osoby jak i my. Może takie, które wymagają jakiejś tam pomocy, wsparcia, ale na pewno nie należy się ich bać, a wręcz przeciwnie, należy im pomóc.
Blisko dwieście niepełnosprawnych osób, większość z nich dotkniętych upośledzeniem umysłowym w stopniu umiarkowanym lub ciężkim. W Dobroszycach znaleźli nie tylko opiekę. Z myślą o nich jest tu realizowany europejski projekt, który da im szansę na włączenie się w życie społeczne.
Naszym celem jest wzmocnienie ich poczucia własnej wartości, aby po naszym kursie nabyli oni umiejętność w znalezieniu sobie pracy, aby wiedzieli, gdzie szukać tej pracy, w jaki sposób ją znaleźć, jak umieli napisać życiorys, list motywacyjny, aby umieli zaprezentować się pracodawcy.
Darek za chwileczkę wejdzie tutaj.
I będzie odpowiadał na pytania, które Marta, czyli pracodawca, mu zada.
Niech mi pan powie, ile, ile, ile by pan tak chciał zarabiać u nas. I
To zależy od pani. Ile pani zapłaci.
no tak, to może umówimy się tak, że pan na ok- że przyjmę pana na okres próbny.
Dobrze.
I po tym okresie próbnym zobaczymy, zobaczymy, czy się pan sprawdzi. Jak się pan sprawdzi, no to pana przyjmę.
Dobrze.
Pełnię rolę pedagoga na tych warsztatach, także moim główną rolą jest wzmacnianie właśnie poczucia ich własnej wartości, aby umieli znaleźć w sobie te ich dobre, mocne strony, aby zaczęli pozytywnie myśleć o swojej przyszłości, o tym, że pomimo, że są niepełnosprawni i często no, mają pewne trudności, to jednak są w stanie znaleźć tą pracę i są w stanie pracować także jak osoby pełnosprawne.
Od kiedy by mógł pan zacząć?
No to zaraz.
No to proszę przyjść o, od jutra o godzinie ósmej trzydzieści.
Dobrze, nie ma sprawy.
Uczestnicy zaczynają wierzyć w swoje siły, zaczynają być bardziej pewni siebie. Dzięki zajęciom prowadzonym dostrzegają te swoje mocne strony, zdają sobie sprawę z tego, że jednak wiele rzeczy potrafią, że wiele rzeczy udaje im się zrobić i że będą umieli to wykonać. Wierzą w to po prostu, że no, pomimo swojej niepełnosprawności mogą znaleźć to zatrudnienie i mogą stać się osobami, jak to jeden z uczestników powiedział, pełnosprawnymi w pracy.
Ja chciałbym pracować w zakładzie elektronicznym.
Mhm.
Mnie akurat interesuje elektronika.
I co byś robił?
Naprawiał telewizory, radia, magnetofony, magnetowidy, odtwarzacze kompaktowe, tego typu rzeczy.
Umiesz to robić?
Nie wszystko, ale niektóre rzeczy zrobię.
Chciałabym być zabawkarzem.
O, a co robi zabawkarz?
Zabawki.
Mhm. Jakie zabawki byś robiła?
Lalki.
Praca to nie tylko istotny element terapii, to szansa na w miarę normalne życie, ucieczka przed pustką i poczuciem bezwartościowości.
Zamykanie takich osób w czterech ścianach to po prostu nie jest życie, tylko wegetacja tych osób. Jeszcze jeżeli członkowie rodziny są na tyle, że wychodzą z nimi gdzieś, że jakoś w jakiś sposób ich angażują w to życie społeczne, to jeszcze jest okej, ale jeżeli siedzą tylko i ich spędzanie czasu polega na oglądaniu telewizji lub gapienie się przez okno, no to niestety, no to, to, to jest wegetacja moim zdaniem, a nie życie, prawda? I wydaje mi się, że nie powinny, te osoby nie powinny na takie coś zasługiwać.
Dzięki takiej aktywności mogą się rozwijać,
Mogą być wśród ludzi, mogą znajdować y, przyjaciół, y, mogą y, zarabiać pieniądze, które, dzięki którym mogą czuć się bezpiecznie.
Jaką ty byś chciał pracę wykonywać?
W pizzerii pracować. Jako, po, jako do, taką pomoc dorywcza. Tak pomóż tak, o, trochę.
Co byś robił?
Ser mielił, cebulę. Po przepisy tak jeszcze nie umiem tak robić za bardzo, bo nie wiem, jak się to robi.
Aha.
Takie rzeczy.
Dlaczego właśnie w pizzerni?
Bo ja to lubię bardzo.
Powiem szczerze, że spośród teraz około sześćdziesięciu już osób przeszło przez te warsztaty, no to tak gdzieś około dwudziestu do trzydziestu procent wydaje mi się, że powinno znaleźć tą pracę, gdyż no, są to osoby pracowite, wytrwałe, obowiązkowe, sumiennie podchodzą do obowiązków, bo nawet samo to uczestnictwo w warsztacie jest jakby tak, jeżeli osoba się już zdeklaruje, że chce wziąć udział w tego typu warsztatach, obecność jest obowiązkowa przez te dziesięć dni. Oni naprawdę przychodzą punktualnie, o każdej porze, jeżeli mają przerwie, po przerwach też stawiają się, więc to jest jakiś już, widać w nich, że mają te takie nawyki podobne jak w pracy, prawda, bo to tego, od tego też będzie wymagał od nich pracodawca.
Chciałabym pracować, ale to nie jest, tak jak mówię, to nie jest takie łatwe, jak, jak się wydaje.
Jestem pracowity.
Mhm. A skąd o tym wiesz?
No bo chodziłem do szkoły, trzy zawodówki musiałem robić, nie? A jak miałem wolne, to jechałem do innego zakładu, żeby trochę popracować. A prawda, że nie płacili pieniądze za to, za to nic nie miałem, ale za to, żeby egzamin dobrze zdać, to musiałem wykonywać za, zawód swój dalej.
Mhm. Od lipca ubiegłego roku obowiązuje w Polsce ustawa, która umożliwi zakładanie tak chorym ludziom własnych spółdzielni socjalnych. Działają na preferencyjnych warunkach, a każdy z członków ma ten sam ważny głos i wpływ na wszelkie decyzje. Podobne spółdzielnie doskonale od lat funkcjonują na zachodzie Europy. Bardzo sprawnie takie spółdzielnie socjalne funkcjonują we Włoszech. Ta z siedzibą na wzgórzu pomaga umysłowo chorym spod Mediolanu. Dawniej ci, dzisiaj podopieczni, całe dnie siedzieli w domu. Utrzymywała ich rodzina lub państwo. Dzisiaj jest inaczej. Jak się nazywasz?
Massimo.
Od kiedy tu jesteś?
Osiem lat w Carpenegro.
A czym się zajmujesz?
Stolarką i podobnymi rzeczami.
I cały czas tym od ośmiu lat?
Tak, tak. Najważniejsze, że mogę pracować.
Na wzgórze codziennie dowozi ich specjalny autobus. Potem przez kilka godzin robią między innymi pozytywki, a jeszcze później je sprzedają. W ten sposób zarabiają na swoje utrzymanie i inne drobne wydatki.
Zaczęłam tu pracować dwanaście lat temu. Byłam bez pracy, szukałam i już traciłam nadzieję. Przyłączyłam się do inicjatywy tej grupy i tak już zostałam. Nie sądziłam, że będę tu tak długo, ale naprawdę się przywiązałam. To wciąga. Przy obecnym stażu mogłabym już dostać inną pracę. Tylko po co? Wypracowany zysk w takiej spółdzielni nie jest bezpośredni. Pozwala zaoszczędzić pieniądze na zasiłki, a nie zdobywać wielkie fundusze. Dobrze, jeśli spółdzielnia może z czasem sama się utrzymywać, a jeszcze lepiej, gdy już potem zarabia na swój rozwój. Najpierw mieliśmy tylko ten jeden punkt w Carpenedolo. Obecnie mamy dwa ośrodki. Drugi dziesięć kilometrów stąd. Otworzyliśmy też sklep w pobliskim mieście. Sprzedajemy to, co wyprodukują nasi podopieczni.
Per cui attualmente abbiamo due servizi come questi. Questi soldi che non sono molti, servono un po', non lavorano solo i ragazzi ma ci sono anche dei volontari che collaborano, servono un po' impolpare il bilancio della nostra cooperativa.
Pieniądze, które zarabiamy w sklepiku, wspomagają naszą spółdzielnię. Nie ma ich dużo, ale starcza, by im zapłacić, a oni wykorzystują te pieniądze w życiu codziennym. W Anglii osoby upośledzone umysłowo segregują zużyte plastikowe opakowania, przerabiają je, a potem z tak powstałego materiału wytwarzają meble ogrodowe.
The government white paper valuing people actually stated that people with disability, particularly with a learning disability, had a right to work.
Biała Księga wyraźnie stwierdza, że ludzie niepełnosprawni, a szczególnie osoby, które mają poważne problemy z uczeniem się, też posiadają prawo do pracy.
Um, so we followed those guidelines and set up Links to Work. And
Najpierw sortują butelki. Choć towarzyszy im sprawniejszy pracownik, to generalnie wiedzą, jak to robić, gdyż spółdzielnia gwarantuje im szkolenia.
I'm Alan Watkins, the coordinator. My job here is to actually train all of the people to whatever area they want.
Ja jestem tutaj koordynatorem, też jestem niepełnosprawny. Tymczasem moim zadaniem jest szkolenie ludzi do takiej pracy, jaką chcieliby wykonywać.
In other words, for people to come into this kind of training, they need a disability, either a physical disability, a learning disability, suffering from some form of mental illness or under a mental program, or are disadvantaged by society.
Każdy, kto chce tu pracować, musi być w jakimś stopniu osobą niepełnosprawną, fizycznie lub umysłowo, albo kimś, kto z jakichś powodów nie może odnaleźć się w społeczeństwie.
So if they're from an
Czasem zdarzają się pomyłki, ale w spółdzielni panuje przekonanie, skądinąd znane i u nas, że nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Przy wstępnym sortowaniu pracują najbardziej niepełnosprawni. Potem na taśmie, niejako w punkcie kontrolnym, stoi osoba z upośledzeniem umysłowym i mniej chory pomocnik. Plastikowe opakowania są potem wysyłane do innej fabryki. I tak niepełnosprawni sprawiają, że ich zakład ma ponad jeden milion euro rocznie obrotu. Osoby szkolone w Dobroszycach mogłyby same nie poradzić sobie z prowadzeniem spółdzielni. Pomożenie im może stać się zawodowym wyzwaniem dla dolnośląskich absolwentów. To oni mogą sprawić, że upośledzeni i niepełnosprawni członkowie naszego społeczeństwa nie będą żyli poza jego nawiasem, że zrealizują swoje wcale niewygórowane marzenia.
Chciałabym dlatego pracować, żeby mi szybciej czas leciał, I bym pom- pomogła sobie i również mojej, mojej mamie.
No, lubię w kuchni gotować, na przykład na warsztatach. Wszystko lubię. Wyszywać.
Chciałbym przede wszystkim przyuczyć się to, co jeszcze nie potrafię, do zawodu. Akurat pokazać najpierw to, co, co potrafię zrobić, a czego nie umiem, to się douczyć.
Chciałbym pracować na przykład jako stolarz, bo jestem w tym bardzo dobry.
Osoby, które chciałyby podjąć się założenia spółdzielni socjalnej dla zagrożonych wykluczeniem społecznym, mogą otrzymać wsparcie w pozarządowym ośrodku treningowym TRATWA we Wrocławiu. Możliwe jest także odbycie praktyk w podobnych organizacjach funkcjonujących na zachodzie Europy.